Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie w cyrku spadającej gwiazdy. Jeśli chcesz zacząć grać w Gemstone Legends i zgarnąć na starcie super nagrody, zainstaluj grę z mojego linka, który jest pod każdym moim filmem. Jeśli już to zrobisz, musisz na czacie gry w czasie krótszym niż 3 godziny od instalacji wpisać kod płotek dragon podkreślnik 2021 płotek. Wystarczy wcisnąć Enter, żeby dostać super nagrody. Epickiego bohatera Elidora, pół miliona monet, 5 złotych zwojów i 300 diamentów. Zapraszam Cię do wspólnej gry. Pokazało nam się nowe wydarzenie, które w teorii niewiele się różni od innych tego typu, czyli mamy trzy rodzaje poziomów trudności: rzadki, epicki, legendarny. Na rzadkim możemy grać trzygwiazdkowymi bohaterami maksymalnie, na epickim czterogwiazdkowymi, no i na legendarnych możemy używać bohaterów najmocniejszych pięciogwiazdkowych. Ale tu jest pewna zmiana, którą dobrze wiedzieć, zanim zaczniecie grać. Spadająca gwiazda, co tu piszą? Co 5 tur spada gwiazda i ona wywołuje następujące efekty. Zadaje 200 obrażeń wszystkim bohaterom. 200, no spoko, jest ok. Spadająca gwiazda wpływa na dwa z twoich artefaktów bitewnych, czyli na okres 3 tur blokuje nam dwa losowe artefakty bitewne, niezależnie co to tam sobie mamy, czy wrzucimy manę, czy tornado, czy cokolwiek innego, to na 3 tury taka gwiazda nam blokuje, czyli tak naprawdę możemy potem używać tylko na dwie tury tych artefaktów, ponieważ no, ona spada co 5 tur, na 3 nam blokuje, więc tylko ostatnie dwie tury możemy użyć pełnych artefaktów, które mamy. I co ciekawe, wywołuje efekt statusu, czyli zmienia żywioł wszystkich bohaterów na żywioł, przeciw któremu są najsilniejsi. Czyli jeżeli mamy, nie wiem, bohaterów niebieskich, to oni się nagle stają czerwoni. Jeżeli mamy zielonych, przepraszam, tak, niebiescy, ja już się zakręciłem tutaj kompletnie. Taki trochę efekt kameleona, o, tak bym to powiedział. I jest to mega upierdliwe i to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli tutaj w tym cyrku odbijają nam kolory żółte, to niech was ręka broni, żebyście poszli fioletem, bo nagle w pewnym momencie zmieni się wam cały kolor na żółty i się zajedziecie na kontrze, bo ci bohaterowie kontrują swoją tarczą żółtych i zajedziecie drużynę, więc nie bierzcie w ogóle koloru, w którym są odbicia. Ten status w ogóle działa w ten sposób, za chwilę wam to pokażę, że on, jakby to powiedzieć, kameleon zmienia na kilka tur, potem to wraca. Tutaj on zmienia na całą długość 5 tur i dopiero po 5 turach znowu następuje zmiana kolorów. Co ciekawe, bardzo fajne nowe postacie. I zobaczmy sobie, dyrektorka Zuri.
45 zdrowia jednemu przywraca, a pozostali dostają 30% zdrowia. Przywołuje pomocnika. Fajna postać. Przelecę po pięciogwiazdkowych, na czwórki nie będę wjeżdżał. Rzuca jeden z podanych umiejętności. To też jest ciekawość taka. Fajne jest to, że te umiejętności są zupełnie inne niż te, które były do tej pory. I to mnie zawsze kręci, bo jeżeli to jest tylko jakieś powielone coś, co już ma ktoś inny, tylko mało zmienione, a tutaj jakoś starają się deweloperzy coś nowego wymyślić, takiej świeżości dodać. Więc jeżeli którykolwiek z przeciwników ma status od oparzeń, czyli warto grać tutaj w połączeniu na przykład, no nie wiem, z Azlarem, z Jean-François, z Marianą chociażby, czy kimkolwiek innym, kto tam pali, z siewcą oczywiście zagłady, to wszyscy przeciwnicy otrzymują 410 obrażeń od poparzeń, czyli znowu narzuca poparzenia i jeszcze regeneruje wszystkich 550 punktów nieomalże przez 3 tury. Mega spoko. I jesteśmy odporni na nowe obrażenia ze statusu przez 3 tury. To jest mega kombos. Czyli jeżeli walniemy w kogoś, kto jest podpalony, no to jest mega kombos. W przeciwnym wypadku jest już trochę słabiej, bo tylko 320 obrażeń od poparzeń i wszyscy sojusznicy odporni na nowe bufy, co też nie jest złe. Teobald. Co to w ogóle za świnia w kosmosie? Ja tam nawet nie wiem, trochę mi pana Wołodyjowskiego przypomina. Chociaż nie pana Wołodyjowskiego, bo pan Wołodyjowski to był ten chudy, ale tam był jeszcze taki grubasek z takim wąsem jak on. Wyleciało mi nazwisko jego. Aż wstyd się przyznać. 375 obrażeń przeciwnikowi, któremu pozostało najwięcej punktów życia. Czyli to jest w ogóle ciekawostka. Tego chciałbym przetestować. Aha, czyli wali wszystkich, wszystkim wali 230, a tego, który ma najwięcej życia, 375. No, sprytne. Wszyscy sojusznicy odbijają wszystkie efekty statusu i 115 obrażeń i blokują inne negatywy. Czyli daje kontrę na wszystkich. Super. A, czyli 115 obrażeń blokują inne negatywy od umiejętności specjalnych natury, czyli już nie jest tak kolorowo, no ale to i tak nieźle. Przeciw zielonemu składowi na przykład jakiemuś. Wszyscy dostają plus 50 do ataku przez 4 tury. Kurczę, no powiem wam, że te postacie naprawdę srogie. Ten to wygląda jakiś clown z horroru trochę. 320 obrażeń wszystkim przeciwnikom. To jest mega mocny cios. 320 obrażeń wszystkim to już jest naprawdę też grubo. Przeciwnicy z najsilniejszą podstawową obroną otrzymuje następujące statusy. Czyli najsilniejszemu minus 60 do obrony na 4 tury. Oczyszczenie statusu z tego efektu nie jest możliwe. Najsilniejszy atak otrzymuje minus 60 do ataku. O, proszę. Czyli walisz we wszystkich i on najmocniejszego wyklucza, mu daje minus 60 do ataku na 4 tury. Jakiegoś snajpera zapewne. O, tutaj kotka grzechu warta. 290 obrażeń celowi pobliskim wrogom. No to trochę mocniej od Norny i trochę mocniej od królika, bo oni dają 280, więc tutaj fajnie. I trafiony przeciwnik z największą podstawową szybkością regeneracji many otrzymuje minus 44 regeneracji many. Też mega fajnie. No powiem wam, że Robi to na mnie wrażenie. Niszczy... To jest mega koksiarz na wszelkiego rodzaju freje i inne tego typu wredne baby, które tam nas osłaniają się tymi minionkami. Zobaczcie, niszczy wszystkich pomocników celu. To jest raz. Czyli ponieważ ta umiejętność jest na pierwszym miejscu, więc on najpierw niszczy, a jak już niszczy, to przywali takiemu kocopołowi 200, 550 obrażeń. No to chyba nie ma mocniejszej postaci, wydaje mi się. Ja kojarzę, co tam 512 ma Liana, chyba że w kostiumie jakaś jest, której w tej chwili sobie pamięcią nie sięgam. 500 daje też Gayfon, ale ona nie dosyć, że niszczy przeciwników najpierw, czyli możesz mieć, czyli jeżeli na przykład masz dwóch, trzech, nawet trzech minionków, każdy z nich ma po, nie wiem, 200 czy 300, to masz 900, to on się przebija przez te 900 i dodatkowo zadaje jeszcze 550 obrażeń. Huh, dobry eliminator. I zmniejsza maksymalne zdrowie wszystkich wrogów posiadających pomocników o 304 punkty, czyli to jeszcze... I ona ma średnią manę. Czyli zobaczcie, wow! Maksymalne zdrowie nie może być niższe. To jest postać mega. Ejora i Puszysta. To jest mega koks. Jeszcze jakby ona była na wolnej manie, to jeszcze by było spoko, ale jak jest na średniej, mega mocno rozwala wszystkich minionków, przebija się i jest koszmarnym snajperem, zakasowuje wszystkich i jeszcze wszystkim zabiera zdrowie 304 punkty. Wow, jak ja bym chciał mieć. Od razu gratuluję wszystkim. Moim zdaniem to jest chyba jedna z najlepszych postaci tutaj, z tych, co sobie patrzymy. Rewelacja. Więc tak to mniej więcej wygląda. Gdzie my tutaj jedziemy? Lecimy sobie tutaj. Jak to wygląda tutaj? No zobaczmy sobie. Zagrajmy, jak to działa w praktyce. Ja biorę dwa kolory. Albo lecę 3-2, albo lecę 4-1. Obojętnie, tu akurat mam taki skład zrobiony. Takie postacie jak Nordri trochę tracą sens w tym momencie. Jak akurat mam go na 20 talencie jako jedną z niewielu trójek, więc jego używam, bo on mi mocno uderzy. Natomiast on osłabia się przeciw lodowi, więc dobrze by było na przykład drugich, jak gramy 3+2, zmienić tak, żeby byli lodowi, jak zmienią swój kolor, bo w przeciwnym wypadku wszystkie niebieskie staną się czerwone, więc będzie mała lipa. No zobaczcie. Zobaczmy, jak to działa. Niebieski, tutaj u góry jest ta gwiazda. Bez gwiazdy nie ma jazdy. Jedna tura. Ona się tam odpala co 5 tur, tak to było ustalone. Druga. Tu wjedziemy czerwonym. Czerwonego możemy sobie zachować, bo zaraz nam się pewnie wszystkie niebieskie zmienią na czerwone. Tak mnie się coś wydaje. Okej. Tu sobie już możemy podbić troszkę.
I teraz gwiazdeczka. I co nam gwiazdeczka zrobi? Gdybyśmy mieli żółte, to wszystkie, przepraszam, fioletowe, to wszystkie fioletowe zmieniłaby na żółte. I zobaczcie, to co powiedziałem, wszystkie niebieskie stały się czerwonymi, a zielony stał się niebieskim. Więc jeżeli gracie kimś, kto osłabia kolor, to tak jak ja tutaj zrobiłem, no dobrze, żeby ona się zamieniła na niebieski, tak jak mój zielony. Ale teraz wykorzystamy sobie tą sytuację, bo po to zrobiliśmy ten czerwony diament właśnie, żeby jak się szczerwienimy, to żeby go wykorzystać. Teraz oczywiście mamy kupę zielonego, ale okej. Zróbmy tak, zróbmy, nie wiem, może tak, zróbmy bez sensu, ale niech już będzie. Poszły konie po betonie, trochę przestrzeliłem, nie sądziłem, że aż tak mocno ich walnę. No dobra, robimy raz, dwa. I czekamy, aż nam się tutaj zmieni. Aż nam się zmieni kolor z powrotem na... Chociaż zielony to nam tutaj nic nie da. Więc możemy sobie nim tak polecieć, bo nam kompletnie nic nie zmieni, bo zielonego będziemy mieli jeden. No i jest znowu gwiazdka i zobaczcie. I to nie jest tak, że zmieniamy na kolor z poprzedniego, tylko on zmienia nam ten kolor na kolejny. Czyli to, co było czerwone, stało się zielonym. Wow, to jest w ogóle jeszcze bardziej pokręcone, bo kameleon chyba, jeżeli się nie mylę, to zmienia nam kolory i powraca do niego, a ten tutaj po prostu zmienia kolor i będziemy sobie przechodzili przez wszystkie kolory w tym momencie. Wow! Tego nie zauważyłem wcześniej. Zagrałem jedną grę bodajże, czy dwie, tak na szybkości, jeszcze nawet na automacie. No jest ciekawie. Czyli to, co powiedziałem, mamy odbijanie żółtego, za żadne skarby nie dawajcie żółtego i nie dawajcie fioletowego, bo będzie wam mieszało w tych dwóch kolorach. Jeżeli odbijałby zielony, to chyba szedłbym wtedy kolorem, czyli inaczej, jeżeli byśmy mieli odbijanie niebieskiego, zielonego lub czerwonego, to szedłbym zdecydowanie w tym momencie tylko w kolor fioletowy lub żółty, żeby żadnego z tych kolorów odbijających nie trafić, bo wcześniej czy później, ta gwiazdka co 5 tur zmienia nam kolor, najpierw zielony na czerwony, czerwony na niebieski, niebieski znowu na zielony, no to jest to bez sensu. I tyle. Słuchajcie, róbcie epickie, jakie mamy nagrody, jeszcze może sobie przelecimy, ale nagrody pewnie jak w pozostałych, czyli ja mniej więcej plasuję się gdzieś w tym rejonie, bez używania artefaktów specjalnie. Jakbym używał, to pewnie bym był gdzieś tutaj do 1000, ale to jest taki rejon, który mnie interesuje, czyli są złote tokeny i są flaszki. W najgorszym wypadku ten tutaj, ranga 10 001, ale raczej wolę być do 10 tysięcy. W tym tak samo ranga, w którą celuję, to jest tam 501 5000. To jest mój cel i w legendarnym moim celem zawsze jest do 1000. No tu ewentualnie do 10 tysięcy, w zależności jak warka jest wyrównana. Mamy kilka dni, 3 dni i 16 godzin.
Do zobaczenia po. Pamiętajcie, dobierajcie dobrze kolory, nie bierzcie żółtego, bo się możemy nieźle przejechać. Coś nowego, coś świeżego, mnie się to podoba, wieży ninja nie cierpię i wiecie, bo już to wspominałem wielokrotnie. Natomiast to jest fajne i myślę, że może wam przypaść do gustu. No ciekawy jestem waszych opinii. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć.